Hejka moi kochani, witajcie na tym kanale, z tej strony ja, Sylwiaku, i w dzisiejszym odcinku pootwieramy sobie różowe i fioletowe prezenty, ponieważ zauważyłam, że bardzo lubicie tą serię ze względu na wyświetlenia oraz lajki, bo na ekranie jest ostatni odcinek z otwierania prezentów i po prostu odcinek taki normalny z robienia looka, więc znaczna zmiana jest, więc stwierdziłam, że będę kontynuować tą serię. Więc przechodzimy teraz do otwierania. Ogółem prezencików trochę się nazbierało, też wiadomo, że zdarzają się inne kolory, takie jak biały lub czarny, ale to nic, po prostu te prezenciki mogą być w środku fioletowe bądź różowe albo z jakimiś detalami białymi, dlatego jest biały. Więc tak, pierwszy prezent jest od Klim Amin 123456, więc dziękuję bardzo i Cię pozdrawiam. Dziękuję bardzo za skarpetki, oczywiście wszystkie te prezenciki ubieramy, te rzeczy. Nawet tych skarpetek nie widać, ale zmienię sobie animację, będzie lepiej widać. Dobra, mamy taką animkę z lizaczkiem. I teraz prezencik od Chocolate. On jest taki brudny, trochę brązowy w sumie to, ale spoko, założymy. Można się kłócić, że to jest taki róż, bo jest taki ciemny i brudny róż. Omg, ale świetne włoski od Elki, dziękuję bardzo. To jest taki ala różowy, w sensie on jest taki brzoskwiniowy, ale zaliczymy też. Tutaj oczywiście niebo białe, tutaj taki jaśniutki róż od Chocolate, więc też ubierzemy. A to są takie włoski, no tutaj różowy, tu fioletowy, no tutaj trochę białe, ale to nic. Tutaj mamy KCKC od Roli, Karoli, Margoli, więc dziękuję bardzo i Cię pozdrawiam. Za... O wow! Ej, one wyglądają jak unikat, ale nie są chyba, ale w sklepie były, ojej, o wow. Ej, nigdy nie miałam takich skrzydeł, nigdy jakoś nie kupowałam, w sensie, no nie wiem, ale niektóre looki są śliczne, więc dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za spodeneczki. Tutaj ciągle dostaję, ojejku, prezenciki, które tutaj, no od Dedoli, dziękuję Ci bardzo, choć nie są różowe, to otworzymy. Dziękuję bardzo za skarpetki Rubin Fuksja i tutaj nie mamy. O, tutaj są fioletowe. Ze wstążką to potem, bo jest niebieskie ogółem. Więc dziękuję bardzo za bluzeczkę. Potem stworzymy jakiś z tego look. Mam nadzieję, że nie wyjdzie taki brzydki jak zawsze. I oczywiście zapomniałam wspomnieć, że jest losko na coś z listy i osoba, która wygrała w poprzednim odcinku, wyświetla się właśnie na ekranie. Tutaj jest czarny czekar, to nie ubieramy, ale dziękuję. Bardzo, bardzo fajny.
Bardzo za te ubranka od Fioletowe Prezy, od Neonka Jestem i od po prostu Julson. Dziękuję bardzo i Was pozdrawiam. Trochę laguje, ale to nic. Tutaj mamy buciki i bluzę. Dziękuję bardzo. Ojejku, tutaj mam różowy z żółtą wstążką, ale to nic. <laughs> Dziękuję bardzo za... O wow, ale ładne. Może nie różowy i nie ubiorę tego, ale to nic. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie krótki. W co wątpię, bo jak zawsze będzie to be continued, co nie? Ale mam nadzieję, że on będzie krótki, ten odcinek. I dziękuję Fioletowe Prezy za ten spam prezencików. I cię pozdrawiam oczywiście. Tutaj mamy prezencik, jeszcze prezy i od Aklopuk. Kolorki, jakie właśnie są przeznaczone do otwierania. Tutaj dziękuję bardzo za spódniczkę, taką piękną, różową. Dziękuję bardzo, wow. Dziękuję bardzo za te ciuszki. A dziękuję bardzo chyba pierwsze, a nie, nie pierwsze woski, ale dziękuję bardzo. I cię pozdrawiam, Fioletowe Prezy i Akopuk, jeśli tego nie powiedziałam przed chwilą, ale o wow, ale fajne skarpetki. Ej, fajne, mega ładne. Tutaj ominiemy te prezenciki. Oh my god. Tutaj mamy różowe od kotka Unii Julka, więc dziękuję. O wow, ale cute. To już mieliśmy. Jak to się... Niedużo jest prezentów, a się czasami powtarzają. No normalnie. O wow. Dziękuję bardzo za włoski flamingo i znowu rzecz się powtórzyła. No ja nie mogę, no normalnie. Dziękuję bardzo za... O wow, ale ładne włoski. Ej, te też są ładne. Dziękuję bardzo, kotka Unii Julka. Cię pozdrawiam. Dziękuję za wianek. Tutaj mamy chyba jeszcze parę prezencików. Niedużo, ale jakieś tam mamy. Chyba różowe. Coś czuję, że nie wyjdzie mi za śliczny ten look. Aczkolwiek postaram się coś z tego zrobić. O, tutaj mamy w sumie jeszcze dość dużo tych prezentów, bo aż 6. Tak. Dziękuję za bluzę, którą oczywiście ubieramy. Dziękuję za bluzkę. Dziękuję za skierpy, fajne również. Dziękuję, dziękuję za kokardkę. I tak. Ogółem tutaj od Martyna Julka 88. Dziękuję bardzo, bardzo i cię pozdrawiam. O wow, ale ładne włoski. Chyba są ładne bardzo. Dziękuję bardzo. Śliczne są. Kotka Unii Julka, dziękuję bardzo za... Wow. <laughs> Teraz więcej włosków mi się trafia.
Ojejku, jeszcze są dużo prezentów. W sensie, to już chyba końcówka, więc dziękuję Kotka Julka, Demarta Kotka i Marylamat. Za ty, Marylamat, wiem, bo już różowe. I dziękuję ci bardzo, Kacy Kaceszona. I dziękuję. A obiecywałaś, no dobra, może nie obiecywałaś, aczkolwiek mówiłaś, w sensie, no tak, na live mówiłaś, że dasz mi normalny, zwykły prezent i ja miałam takie, o, robisz postępy, a tu dripek, no ale cię dziękuję mega ci bardzo i tak, już wiem, co ubiorę. O wow, ale ładny, fajny, fajny, no i teraz otworzymy sobie resztę tych prezentów, może jakieś fioletowe trafią, ale Maryla, serio mega ci dziękuję. Sponsorko, śledziu i tak dalej, no tego nie zakładamy, tego też nie, tego również, tego też nie, tego też nie, a to jest różowe akurat. Więc jeszcze tutaj ktoś nam... Boże, jeszcze jest dość dużo tych prezentów. Mam nadzieję, że jakiś fioletowy czy tam różowy będzie. Tutaj mamy tak, czarną bluzkę to nie możemy założyć. Włoski flamingo, dziękuję. O, to jest akurat fioletowy i widzicie, to jest z detalami różowymi, więc też to jest białe całe, więc nie. Aczkolwiek widzicie, z dwie rzeczy były takie, co są różowe. O wow, dziękuję. I to na tyle z prezencików, więc teraz przejdźmy do robienia looka. Miałam już robić looka, ale tutaj Martyna Julka mi wysłała prezencik, więc go jeszcze otworzymy i dziękuję właśnie za włoski. I to na tyle chyba z prezencików. Aczkolwiek nie, bo jeszcze następna osoba mi wysłała, więc dziękuję bardzo, ale czarny, ale to nie jest, może jest różowy, no nie jest różowy, ale dziękuję Ci bardzo i Cię pozdrawiam, Milcia. I Martyna Julka znowu mi przerwała ogółem, więc dziękuję bardzo i Cię pozdrawiam. Ładna, ładna spódniczka. Teraz mam nadzieję, że już nikt mi nie przerwie, aczkolwiek no nie wiem, nie wiem. Dziękuję Ci bardzo za ładną spódnicę różową, więc dziękuję bardzo i Cię pozdrawiam i mam nadzieję, że już nie dostanę żadnego preska. Więc stworzymy sobie nowy look. To chyba się powtórzy jeszcze parę tysięcy razy, ale Ci dziękuję bardzo i Cię pozdrawiam. Tak. Więc dziękuję bardzo za bluzkę i to już chyba koniec. To już chyba koniec tych prezentów. Już może limit masz w końcu czy coś. <laughs> Więc ale i tak Ci dziękuję bardzo i Cię pozdrawiam.
Nie będę tego komentować, okej? <laughs> Nie no, dziękuję ci bardzo, ale już nie. Już potem sobie otworzymy. Więc tak, look skończony wygląda tak. Dodałam swoją spódniczkę i swoje buciki. Ogółem nie jest taki zły ten look, aczkolwiek włosy mi nie pasują, choć są śliczne i takie wzięłam. I dostałam jeszcze multum prezentów ogółem, więc zaraz sobie je otworzymy i może wyjdzie drugi look, bo bardzo dużo prezentów dostałam, więc to na przykład od Dedoli bardzo dużo, od Martyny Julki również, więc otworzymy sobie jeszcze na szybko. Są to oto takie włoski do pokoju, do pokoju, do pokoju, do pokoju, więc dziękuję bardzo Dedoli i już proszę, no, no, no spam, okej? <laughs> Nie no, dziękuję bardzo Dedoli i cię pozdrawiam. Ja ogółem koniec. O, jej, super. O, fioletowa kanapa, super. Ogółem ja otworzę te prezenty od Dedoli, bo to większość jest chyba do pokoju, więc zaraz wam je pokażę. A tutaj mam jeszcze prezenty od Martyny, Julki i Milciaksa, więc dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, dziękuję. A, ubierać, dobra. A, dziękuję bardzo. Więc tutaj są jeszcze prezenty od Dedoli, bo nie pokazywałam tego, ponieważ to są prezenty, których nie ubiorę, bo są do pokoju, ale dziękuję bardzo i cię pozdrawiam. I to w sumie na tyle, choć jeszcze przejdziemy do pozdrowienia. Więc pozdrawiam ty Marta Kotka, pozdrawiam Aklopuk, pozdrawiam Rola Karola Margola, pozdrawiam Elka, pozdrawiam Wiki Ple, pozdrawiam po prostu Julson Julson i tutaj dziękuję bardzo za te wszystkie prezenciki. Pozdrawiam Dedoli i pozdrawiam Czarny Lisek, więc to na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie o łapeczce w górę i subku z dzwonkiem. I oczywiście losko też jest, więc napiszcie swój nick. Dziękuję bardzo, ładna bluza, więc cię pozdrawiam. I tyle, papatki. Ogółem to jest dogrywka, ponieważ następnego dnia, bo wczoraj to nagrywałam i jak weszłam dzisiaj na MSP, to zauważyłam, że dostałam z 4 chyba prezenciki od Everma, Samix, Poppy i Poppy. No to 5 prezencików. I Everma specjalnie na odcinek mi dała prezencik, więc dziękuję ci bardzo i cię pozdrawiam, lecz po prostu spóźniłaś się trochę. Aczkolwiek masz dogrywkę specjalny drybak na odcinek, więc dziękuję ci bardzo, pozdrawiam cię i serduszko dla ciebie, KCKC. I oczywiście też pozdrawiam Xsamix i Poppy. Dziękuję wszystkim bardzo i KCKC za spodenki drip, naprawdę dziękuję.
I to tyle teraz aktualne, pa, więc pa pa!